Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele wam mam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Można patrzeć na dzisiejszą uroczystość z perspektywy głównego bohatera, czyli Ducha Świętego. Ale myślę, że równie uprawnione jest spojrzenie na nią z drugiej strony, mianowicie z perspektywy tych, których Duch Święty prowadzi do całej prawdy, jak słyszeliśmy przed chwilą, mianowicie z perspektywy Kościoła. I chciałbym pójść tą drugą drogą. Kościół zrodzony na krzyżu z przebitego boku Chrystusa, ale z mocy Trójcy Świętej rodzi się w uroczystość zesłania Ducha Świętego. I myślę, że jest jak najbardziej zasadne, żeby zajrzeć do jego metryki urodzenia. Cóż tam ciekawego spotkamy? Nie ukrywam, że jednym z tekstów, które najbardziej zapadły mi w pamięci, gdy idzie o uroczystość zesłania Ducha Świętego, to jest tekst, który do dzisiaj mam z 1999 roku. I dla wyjaśnienia, żebyśmy tekst, tytuł rozumieli, Kościół w języku greckim jest rodzaju żeńskiego, ta eklezja. Otóż kaznodzieja, który ten tekst napisał, zatytułował go w ten sposób: Urodziny dostojnej damy albo ta stara znowu jest pijana.
I myślę, że Kościół przez całe wieki ciągle decyduje i wybiera, po której stronie chce być. Czy chce być szacowną matroną, która ma wszystko zamurowane, wybetonowane, ozłocone i dość często bez życia? Czy chce być wciąż na nowo pijany Duchem Świętym, jednych gorsząc, drugich pociągając, innych zachwycając? I odnoszę głębokie wrażenie, że czasy papieża Franciszka w naszym Kościele to jest stuprocentowe opowiedzenie się po stronie, a ta stara znowu jest pijana. Wciąż na nowo odkrywamy, że to, co wydawałoby się tak oczywiste i tak jednoznaczne, że tego nie wolno tykać, Kościół pod przewodnictwem papieża Franciszka przymierza się do tego, a od czasu do czasu demontuje. I tak jak mówię, można się gorszyć i można powiedzieć, że zawsze tak było, ale myślę, że jedno z największych trucizn w Kościele jest to zdanie, bo zawsze tak było. Jeżeli słyszymy dzisiejszą Ewangelię, to Pan Jezus już wtedy ostrzegał, że nie da się dać całej prawdy od razu, bo nas zabije. Nie uniesiemy tego. Ale Kościół będzie miał ją dawkowaną po kroku, abyśmy doszli do całej prawdy. Moi drodzy, ja ponad 30 lat uczę teologii na uczelni i w seminarium i muszę powiedzieć, że tyle zmian, które się dokonało, czasami kusi, żeby powiedzieć, to już prawie, że nic nie obowiązuje. Ale to jest największy błąd, jaki można popełnić, bo istnieje coś takiego jak rozwój nauki Kościoła, jak rozwój dogmatu, jak odkrywanie jeszcze większej głębi. I myślę, że jeżeli dzisiaj stajemy w kolejne urodziny, zbliżamy się do dwutysiąclecia Kościoła, to należy się cieszyć, że jest ciągle jeszcze młody i że ciągle jeszcze ma jeden z tych trudnych darów, mianowicie odwagę. Odwagę szukania tego, co jest istotą i sensem. A co wynika z tej metryki, zwłaszcza z pierwszego czytania, które opowiada o chrzcinach, nie, o narodzeniu Kościoła. Ale tak bardzo wyraźnie nawiązuje do chrzcin, bo tak dość symbolicznie się składa, że Szymon Piotr nam dzisiaj przypomina drogę, którą każda i każdy z nas przeszedł, wchodząc do Kościoła.
Przez cały okres wielkanocny słyszeliśmy to do znudzenia. Przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w śmierci Chrystusa, abyśmy z martwych wstali do nowego życia, do nowego życia dzieci Bożych, ale do nowego życia w Kościele. A cóż ten Kościół otrzymał w metryce urodzenia? Poza tym, że podejrzewali tych, którzy działają o to, że się młodym winem upili. Ano otrzymał to, że każdy otrzymał płomień ognia i każdy mówił obcymi językami. To, co Kościół przez długie wieki jakoś zagubił i potem byli ci urzędowi, ci czarni, którzy mówili i głosili, a lud Boży miał słuchać. U początków było inaczej. Wszyscy mówili. Ale co jeszcze ważniejsze, mówili we wszystkich językach świata. I Łukasz bardzo świadomie wymienia w ówczesnym czasie wszystkie znane narody i rejony. W Księdze Rodzaju, gdybyśmy się cofnęli do początków Pisma Świętego, jest wymienionych 70 narodów, bo tyle ich podobno miało być na świecie. Na dzień dzisiejszy byśmy ich o wiele więcej naliczyli. Ale on wymienia te wszystkie narody, aby powiedzieć, że wszyscy usłyszeli te wielkie prawdy i wielkie dzieła. Co z tego wynika? Że Duch Święty prowadzi nas do zalecenia, zadania, obowiązku mówienia w sposób zrozumiały w Kościele, żeby nas wszyscy rozumieli. I zastanawiałem się, jaki jest język Kościoła, który jest językiem zrozumiałym dla wszystkich. Odkryłem dwa takie języki. Pierwszy język to jest język świadectwa. Dlaczego chrześcijanie u początków porywali całe narody, które przechodziły na stronę Jezusa Chrystusa? Bo mówiono, patrzcie, jak oni się kochają. Życiem mówią to, co wyznają jako prawdę swojej wiary. Świadectwo życia jest językiem powszechnie zrozumiałym. Niezależnie od tego, że niekoniecznie musimy rozumieć swoje języki. I drugim językiem, który jest totalnie zrozumiały, to jest język miłości. I wracam jeszcze raz do papieża Franciszka. Nawet gdyby kłócić się z pewnymi tezami, które głosi, to jedno jest pewne. Przypomina, że zadaniem Kościoła jest kochać każdego, a im słabszy, im bardziej zagrożony, tym więcej ta miłość ma rozbrzmiewać i ma ogrzewać te wychłodzone i stęsknione Boga serca. I myślę, że trzeba zobaczyć także w tej scenie zesłania Ducha Świętego jeszcze jedną rzecz. U początków historii człowieka, kiedy człowiek postanowił po swojemu poukładać świat, a nie po Bożemu, była wieża Babel.
Pismo Święte mówi, że Pan Bóg pomieszał ludziom języki. A dokładnie rzecz mówiąc, to ludzie sami sobie te języki pomieszali przez swoją pychę i przez chęć bycia równi Bogu albo wyżsi od Boga. I w zesłaniu Ducha Świętego realizuje się jedno z największych marzeń ludzkości. Wszyscy siebie rozumiemy. Mamy wspólny język. Kościół mówiący do świata mówi we wszystkich językach świata. Jest zrozumiały na nowo, a więc nieszczęście wieży Babel zostaje usunięte z naszego świata, jeżeli tylko chcemy. Ale moi drodzy, to pokazuje także jeszcze jedną cechę, która jest konieczna i której tak bardzo potrzebujemy w Kościele, mianowicie różnorodność. Był taki czas, że próbowano, że wszyscy mają tak samo, że wszyscy mają mieć te same prawie że uniformy. Na dzień dzisiejszy idziemy różnymi drogami. Ta dyskusja o synodalności, którą być może niektórzy jakoś z was śledzą. Synodalność pochodzi od słów greckich synhodos. Wspólna droga. Wspólna droga o różnych językach, o różnych twarzach, o różnych poglądach, ale chcemy szukać tego, co najistotniejsze, ale nam wszystkim wspólne. Dlatego wśród tych zadań, które Duch Święty nam wyznacza, nie jest to, żebyśmy byli wszyscy tacy sami. Wręcz odwrotnie, żebyśmy odczytali specyficzne powołania, które mamy. Dzisiejsze drugie czytanie, oczywiście ono znowu jest w tej wersji albo skostniałe, albo żywe i rozwijające się, bo mamy owoce ciała i owoce ducha, ale mamy wymienionych wiele różnych cnót, z których każda może być naszym bogactwem. Biada, jeżeli ktoś zostaje bezwymiarowy, wyblakły i tylko tyle ma, że jest ochrzczony. Myślę, że więcej złego w odniesieniu do naszej Matki Kościoła robią ci, którzy mienią się chrześcijanami, a są bez twarzy, niż ci, którzy czasami krytykują, ale mobilizują nas do wzrostu i do rozwoju. Duch Święty prowadzi nas zawsze do całej prawdy. Ale od nas zależy, czy z tego zaproszenia skorzystamy. Od nas zależy to, czy Duch Święty będzie naszym stałym przewodnikiem. Nie ukrywam, że trochę mnie niepokoi młode pokolenie, a raczej nie to, co myśmy młodemu pokoleniu zafundowali, bo prawie zawsze było tak, jak długo pamiętam, że jak człowiek startował w dorosłe życie, to jednym z obowiązkowych zadań było zapytać się Ducha Świętego, poprosić o Jego światło, poprosić o rozczytanie powołania życiowego, poprosić o odkrycie swojej drogi.
Ilu jeszcze młodych ludzi, startując w dorosłe życie, to robi? A jeżeli tego nie robią, to zaniedbanie jest po naszej stronie, po stronie Kościoła, który ich tego nie nauczył. I może jest też to wezwanie, żeby w taką uroczystość jak dzisiaj na nowo sobie przypomnieć o tym naszym obowiązku. Młodzi rodzice będą stawać wobec tego zadania, żeby Szymon Piotr, idąc przez życie, pamiętał cały czas, że jest z Ducha Świętego. Mi się bardzo podoba ten obraz, który tak trochę katechetycznie przekazywano nam, mówiąc o sakramentach. Sakrament Chrztu Świętego ma wśród swoich symboli naznaczenie znakiem krzyża czubka głowy, żeby Pan Bóg z góry widział swoje dzieci. Ale już wtedy otrzymujemy Ducha Świętego. A potem przy bierzmowaniu znakiem krzyża jest człowiek naznaczony na czole, żeby także siostry i bracia widzieli, że On jest Boży. Sakrament Ducha Świętego to jest sakrament bycia rozpoznanym jako człowiek, który jest Boży, jako człowiek, który nosi Ducha Świętego. Życzmy sobie nawzajem, żeby ludzie, widząc nas, nie mieli wątpliwości, z kim mają do czynienia. Amen.